2CL, czyli osoba, która posiada najprawdopodobniej najbardziej OP klasę na serwerze. Jeśli jest na biomie zimowym, to dostaje boosta w postaci Speeda 3 i Strengtha 3, ale najważniejsze jest to, że może tepać się do najbliższego gracza w pobliżu 150 kratek i dzięki tej umiejętności może dostarczać itemy z naprawdę dużych odległości, dosłownie nieograniczonej. Dlaczego o tym wspominam? Od początku wyzwania, jakie było dojście na 30-milionową kratkę, zawsze by mi mógł pomóc dostarczyć jakieś itemy, na przykład itemy Fawu, który jest moim sojusznikiem od kiedy plemię się zaczęło. Zadanie, które musiałem wykonać, to dojście na border, a potem coś zbudować, przeżyć i zawrzeć sojusz z 2CL. Już od samego startu wyzwania zaczęły się problemy. Miałem klasę Blaze'a, która ma dużo minusów, przede wszystkim dostaję obrażenia od wody i deszczu. Nie byłoby to takie złe, gdyby plemię nie było na hardzie, a jest. A gdy tryb gry jest na hardzie, to automatycznie zwiększa się szansa na deszcz i burzę, przez które dostaję naprawdę duże obrażenia. Przez co za każdym razem, gdy pojawiał się deszcz, moja samoocena spadała automatycznie w dół, ale prosto w górę. Ale był przynajmniej Fawu, który na start wyzwania dał mi elytrę z mendingiem i unbreakingiem 3, plus trochę gunpowderu i fajerwerek na start, bo miał po prostu farmę mobów do tego. Niestety nikt z nas nie miał trzciny, która była mi mega potrzebna do zrobienia fajerwerek, bo jak pewnie wiecie, trzcina równa się papier, a papier równa się fajerwerki. Więc zrobiliśmy szybką farmę trzciny i zacząłem awczyć przy farmie. W tym samym czasie Fawu miał streama, gdzie jakimś cudem zlikował kordy farmy i ktoś z jego czatu z 60 do Kajciego i jego drużyny, która ma na niego naprawdę dużego hunta, bo Fawu zmienił Big Kajciego w Big Fawu. <laughs> Kajci ze swoją ekipą zaczęli nas szukać, ale na szczęście pomylili kierunki, ale kordy mieli dobre. Nie wiem totalnie, jak oni to zrobili. Więc mieliśmy jeszcze trochę czasu na uzbieranie trzciny, a Kajciemu pozostało zostać w głębokiej depresji, bo zmarnował jakieś 2 godziny na szukanie nas. W końcu musiałem to zrobić i zacząć iść na border, więc wziąłem takie rzeczy jak 30 staków fajerwerek, 10 staków gunpowderu, elytrę z mendingiem i unbreakingiem 3, trochę jedzenia, tylko o jednej rzeczy zapomniałem, że elitry trzeba ulepszać, więc przygotowałem wszystko do podróży oprócz butelek z expem, no po prostu mega to moment. A dopiero w drodze Fawo mi powiedział o tym i zdaje się, że oboje zapomnieliśmy. I to był początek mojej naprawdę, to naprawdę ciężkiej drogi do borderu. Pierwsze przeleciane milion kratek spędziłem na w sumie cały czas robienie tego samego. Elytra rozwala mi się co jakieś 50 tysięcy kratek przelecianych netherowo, co w Overworldzie daje 50 razy 7, czyli 350 tysięcy kratek, co tyle właśnie kratek musiałem naprawić elytrę. Czyli latałem, wchodziłem do Overworlda i likwidowałem moby lub zbierałem różne surowce, żeby sobie tą elytrę po prostu naprawić. A tak wyglądało moje pierwsze milion kratek w Overworldzie. Jesteśmy na milionowej kratce, panie i panowie. Niesamowita sprawa. No dobra, to może pierwsze co zrobię, to sobie jakoś zaznaczę swój teren. <laughs> Kurwa, to brzmi. Najpierw, nie wiem, może po prostu zostawię jakąś tabliczkę czy coś i tyle.
Nie będę tu jakiejś budowli budował. Plot twist, nawet tego nie zrobiłem, ale poszedłem sobie polikwidować jakieś moby i w sumie tyle. No i lecimy dalej. Po 6,5 milionach kratek skończyły mi się fajerwerki, więc Fawo chciał mi dostarczyć trochę gunpowderu, dokładnie prawie cały shulker box. Jak już wcześniej mówiłem, jest osoba na serwerze, co może się teleportować, więc po prostu dał WCL shulker boxa, a WCL się do mnie tepnął i mi go dostarczył. To tak działa!
Co?
Ty się naprawdę do mnie tepnąłeś. Ty się naprawdę do mnie tepnąłeś. Co jest? Ile? Dzięki.
Ja trzciny nie miałem kompletnie, więc tutaj lipa akurat.
Nie miałeś trzciny?
Nie miałem trzciny.
O kurde. Masz ścinę jeszcze? Do ogarnięcia?
Nie.
Kurde, nie masz. No dobra. No dobra, to dzięki ci bardzo, stary. Możesz się tepać do kogoś innego.
No proszę. No muszę sobie poczekać 3 minuty.
Tylko nie do mnie.
No i niby wszystko git. Trade'a zrobiłem, WCL sobie gdzieś poleciał, ale był taki jeden problem. Po pierwsze, nie miałem ściny, a drugi problem był taki, że rozglądając się po okolicy nieświadomie zostawiłem shulker boxa do skrzynki, nie wiedząc o tym. I wszedłem sobie do Netheru, zacząłem iść do borderu, no i przez jakieś pół godziny tam sobie szedłem i dopiero potem się ogarnąłem, że nie mam tego shulker boxa z gunpowderem, więc znowu musiałem go <laughs> przez kolejne 15 jakieś minut go szukać, ale w końcu go znalazłem, no i jedyny problem to była trzcina. Na 7-milionowych kratkach zacząłem tworzyć farmę trzciny, która była no bardzo i to bardzo mi potrzebna jak na ten czas. I przy okazji, żeby jeszcze jakoś to udekorować, zrobiłem sobie chwilowy dom, który no jak widzicie tego timelapsa jest bardzo ciężki do wykonania. No ale come on, no musiałem mieć jakąś swoją chatę, no nawet taką. Nie no, przyznajcie mi, mam potężny talent do budowania. No więc zacząłem powiększać moją farmę trzciny, więc zacząłem od kopania po drugiej stronie ziemi, żeby móc sobie dać dwie pary trzciny koło siebie, bo wtedy o wiele łatwiej się zbiera. Wylałem jeszcze koło tego wodę, znowu coś tam powiększałem, no i rezultat jest w sumie spoko, bo dzięki temu naprawdę dużo trzciny zebrałem. No ogólnie widzicie, jak bardzo ciężka jest ta farma do stworzenia, no po prostu milion mechanizmów. No ale tak naprawdę wymyśliłem jakkolwiek swoją autorską farmę trzciny, jakby co, prawa autorskie sobie zastrzegam, więc no jak ktoś przekupuje ode mnie tą farmę, no to pozywam go na milion złotych. A tak się ona prezentuje. No i dalej już nie było tak fajnie, bo zabijałem sobie na chillku moby i nagle butel mi się zaczął palić. No i w taki sposób straciłem pierwsze serce. I co się dalej stało? Zobaczcie.
Ja tą farmę muszę zbudować gdzie indziej, bo nie dam rady <laughs> tak farmić.
Dobra, moje itemy. No ja się wywalam znowu!
I tak oto straciłem drugie serce, zostało mi tylko 8. No, jak ja sobie o tym pomyślę, co wtedy czułem, no to wpadłem w coraz głębszą depresję. No jak w sumie teraz się miałem, ale wtedy naprawdę czułem się słabo. No i co, nie miałem wyboru, wziąłem łopaty ze skrzynki, zacząłem nawalać zombie z łopaty. No, trochę mi zajęło go zabijanie, no bo z jakichś 71 hitów musiałem mu zadać, no ale w końcu go zlikwidowałem. Jezu, on zginął! No i <laughs> odzyskałem swoje itemy. Kolejną sprawą było to, żeby sobie ogarnąć butelki z expo od villagerów, ale no nie miałem totemów, więc najpierw poszedłem wyfarmić totemy, no i miałem promocję u villagerów dzięki temu, więc po prostu udałem się do tej wieży pillagerów, no i zacząłem szukać oczywiście tego pillagera z banerem na głowie, no bo tylko on mi przyniesie klątwę, co to jest efekt Bad Omena 1, Bad Omena. No i poszedłem do wioski i zrobiłem swojego pierwszego rajda, tylko ciężko się robi rajda, mając 8 serc i nie mając totemów, ale zrobiłem. Jedyne, co mi uratowało, to tak naprawdę strzały, fajerwerki, elytra, tak to bym już umarł 27 razy. Bardzo się cieszyłem, no bo jeszcze po tym rajdzie miałem przecenę u villagerów, a u villagerów można sobie wyhandlować butelki z expem i właśnie tak zacząłem robić, bo miałem przecenę, to czemu mam nie korzystać. Po handlowaniu z villagerami zrobiłem sobie farmę totemów, tylko po to, żeby mieć po prostu totemy i żeby dostawać ten efekt, którym dostajecie przeceny w wiosce. Rajdy o wiele łatwiej szły, mogłem sobie nafarmić Bad Omena 5, nie tracąc przy tym żadnego obrażenia, bo działało ona praktycznie automatycznie. No i w sumie robiłem cały czas w kółko trzy rzeczy, czyli handlowałem się z villagerami, rozmnażałem, szedłem po drewno, robiłem rajdy, handlowałem się z villagerami, rozmnażałem je, szedłem po drewno, robiłem rajdy, no i tak w kółko, no bo chciałem sobie w końcu ogarnąć te butelki z expem. Zajęło mi to jakieś 15 godzin i robiłem to na zmianę z kolegą, który u mnie nocował. I było tak szczerze to naprawdę i to strasznie nudne. I na dodatek jeszcze ci villagerzy, jak zobaczyli, że kupujecie u nich na przykład bardzo dużo tych butelek z expem, to oni potrafili z jednego emeralda wejść na przykład na 4 emeraldy, co było bardzo i to bardzo irytujące. Ale finalnie udało mi się to zrobić. Wyfarmione butelki z expem miałem, fajerwerki miałem, elytrę też miałem, więc tak naprawdę jedyne, co mi zostało, to po prostu iść na border te 20 milionów kratek. Było to naprawdę strasznie nudne, ale no chociaż w miarę zabawnie, bo na 16-milionowej kratce zobaczyłem pewną anomalię. Co jest? Co jest? Gdzie jest coś? Co jest? No, nie wiem, jaka jest za takie coś szansa, ale no na pewno bardzo i to bardzo mała. Ale wracając, pokażę wam teraz klipa, jak dotarłem na border. No i wbijamy na border. Dobra, postawię to na wszelki wypadek gdzieś, nie wiem, tutaj może to postawię, tak mniej więcej. Nie jestem pewien dokładnie, gdzie to jest, ale chyba mniej więcej tu. Nawet nie będę oszczędzał tego obsydianu. Serio?
Dobra, no i wbijamy w takim razie. Nie no, to jest jakiś żart. To jest jakiś żart. Ile jeszcze? Halo, już jestem na 60. Okej. Dobra, to gdzie teraz? Tędy chyba, tak. O mój Boże, czy to jest ten moment? Czy zaraz zobaczę border? Okej, jeszcze chyba 1000 kratek, tak? Kurde, ale ładna kopalnia tu jest. O mój Boże. Ale jeszcze się trochę przelecę, bo to jednak i tak jest 1000 kratek. Ale góra przepotężna, ja nie mogę. Czyżby na tym otwartym terenie zobaczył swój border? Boże, ja nic nie mam w drugiej ręce, jestem idiotą. Gdzie jest mój border? Halo. Jest mój border, widzę go teraz. Ja nie mogę, tylko... Nie no, ale to jest chyba najgorszy border, jaki mi mógł się trafić, w sensie jest na wodzie. A ja mam obrażenia od wody. Niesamowicie się bawię. W końcu, po miesiącu udało mi się dojść do tego borderu. Po prostu nie wierzę. To jest najbrzydszy border, jaki widziałem, ale fajnie, że jest. W podnieceniu się tym, że dotarłem do borderu, postanowiłem wypisać niki osób, co zdecydowało się wesprzeć mój kanał. Piszę sobie tak, nick. Pierwszy to dam Wymak, Pawo, Koński. I oto są moi wspierający, którzy się załapali na border. Także dziękuję wam. Dziękuję wam za oglądanie, widzowie. W końcu mi się udało dojść na border. Jezu! Jest!